Cześć! Dziś wideo o nowościach w UŁAŃSKIEJ KSIĘGARNI. Od pewnego czasu, od kilku miesięcy naprawdę po prostu prężnie staramy się rozwijać naszą łańską księgarnię. Poświęcamy temu dosłownie każdą wolną chwilę. I rzeczywiście od kilku miesięcy jest trochę tych nowych rzeczy, naszych nowych pomysłów, które realizujemy, a które przede wszystkim mają jakby wspierać Ciebie oczywiście. No i pomyślałyśmy, że dobrze będzie może w skrócie powiedzieć, co tam nowego u nas w naszym sklepie internetowym.
Może zaczniemy od książek, nie?
No tak, tak by było dobrze.
W marcu wprowadziłyśmy w sumie dwie nowe pozycje i to tak w ciągu jednego tygodnia w zasadzie.
Ło!
Pierwsza książka to jest Obudź swoją produktywność Jakuba Gromka, którego uwielbiamy, o którym mamy wrażenie mówimy naprawdę bardzo dużo, bo też przeprowadzamy super rozmowy ze sobą. Ostatnia też właśnie odbyła się w drugiej połowie marca, była naprawdę wspaniała. No i właśnie wtedy miała premierę w naszej księgarni jego książka Obudź swoją produktywność. Książka jest o tym, jak być osobą produktywną, czyli taką, która robi rzeczy ważne, która realizuje swój pomysł na życie w sposób właśnie taki skuteczny, z pełną dbałością o inne obszary swojego życia i o siebie.
Tak. Dokładnie.
Tak w skrócie.
Tak w skrócie, no to jeżeli już powiedziałaś o książce Kuby, to ja dorzucam no właśnie tego live'a wspomnianego, czyli miałyśmy rozmowę 2 godziny 20 minut z Jakubem.
Tak, kolejny produkt.
My przygotowałyśmy około 27 pytań, około 20 chyba czy 15 kolejnych padło podczas live'a i zostało do nas wysłanych. Było po prostu, no naprawdę działa się magia, jak to Kuba powiedział też podczas live'a. Masa wartości takich przydatnych tipów, które jeżeli zmagasz się na przykład właśnie z odwlekaniem, wymówkami, albo właśnie ulegasz, Jakub opowiada o tym, jak zjadł po prostu całą tabliczkę czekolady i to są wszystko rzeczy, takie doświadczenia, z których płynie lekcja, jeżeli jesteś na nie otwarta.
Tak. Bo jest śmiertelnikiem, którego również po prostu właśnie jakby ten live bardzo fajnie zburzył takie wyidealizowane myślenie o człowieku, który pracuje na etat i rozwija swoje jakieś działalności, uprawia sport, ma rodzinę i jest super happy.
Tak. Tak, albo w ogóle jest konsekwentny, nie? Że
Tak, że to jest po prostu jakiś nieśmiertelnik, który po prostu wszystko mu idzie łatwo i on w ogóle wymówki i jakieś pokusy to w ogóle dla niego nie istnieją, a on właśnie w tym live'ie dokładnie pokazuje, że kurde, też zdarza mu się ulec, tak, po prostu, ale zawsze gdzieś wraca na swój tor i ten live jest pełen właśnie super przykładów, super tipów z życia.
tak. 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 Nie istnieje. Tak. To jest z życia wzięty i to jest kolejny produkt, który pojawił się spontanicznie w naszej księgarni.
Dokładnie.
Kolejna książka, ja tylko powiem, ty powiesz oczywiście dwa słowa.
Aha, bo tak.
Czekałyśmy na nią długo. Sztuka zwycięstwa Phila Knighta, czyli wspomnienia twórcy Nike. I wierzymy głęboko, że to jest taka pierwsza książka w naszej księgarni, która zapoczątkuje jakąś nowy obszar dla nas do eksplorowania. Zdajemy sobie sprawę, nawet nie wiem, kiedy ta książka została wydana, ale pewnie już parę dobrych, może nawet dokładnie rok temu.
W zeszłym roku.
My nie idziemy za tym tak do końca, dlatego że uważamy, że czy ją przeczytałaś po prostu teraz, czy ją przeczytasz za rok, ona będzie równie wartościowa, więc jakby też dajemy sobie czas tutaj na wprowadzanie tych różnych nowości, ale to był rodzaj książki, czyli właśnie taka pamiętnik, wspomnienia, tak, to jest nasz absolutnie tutaj cel, żeby więcej takich pozycji się znalazło.
Pamiętnik wspomnienia właśnie.
Ja tylko powiem dlaczego. Dlatego, że takie poradniki są świetne i one na nas doskonale działają i my z nich dużo czerpiemy, ale wiemy, i to też nas dotyczy, że czasami te lekcje, jeżeli są podane w takiej formie, jakby zapadają w pamięć jeszcze lepiej. Ola, powiedz dwa słowa o tej książce.
Mhm.
Dostępna!
Dokładnie. Książka Sztuka Zwycięstwa dla mnie jest właśnie o sztuce zwycięstwa. Czyli, bo wiecie, no teraz wszyscy znają Nike i po prostu to jest gigant, tu jest napisane, że to jest magnat, bo jest to po prostu niesamowita potęga, firma warta taka, która ma sprzedaż na poziomie wielu, wielu miliardów.
Przeczytamy i tyle.
Teraz po prostu każdy by chciał z Nike współpracować, każdy sportowiec i tak dalej, ale no, początki były naprawdę, naprawdę trudne i nie będę teraz akurat spoilerować za dużo, ale dla mnie ta książka pokazuje taką prawdę o właśnie życiu przedsiębiorcy o jego zmaganiach, że nawet jeżeli już jesteś hen, hen daleko, osiągasz jakieś efekty, masz sprzedaż na poziomie już na przykład kilku milionów, to nadal mogą spotykać Cię po prostu wyzwania jeszcze większe, trudności, ryzyko i tak dalej. Ale przede wszystkim ta książka dla mnie jest o takiej postawie niepoddawania się, o takiej postawie, gdzie człowiek szuka rozwiązań, pyta ludzi, przygotowuje się do różnych spotkań, jakichś po prostu ważnych wydarzeń, przygotowuje się, analizuje, czyta po prostu masę książek, robi co może, żeby zwiększyć swoje szanse na powodzenie danego przedsięwzięcia.
Ale muszę tu wtrącić, bo ja jestem na początku tej książki i jakby pierwsze strony już się zakochałam. W ogóle w sposobie, w jaki ona jest napisana, to bardzo mi się podoba. Ale jak teraz słucham tego, co mówisz, to też mi przyszła do głowy taka myśl, że bohater miał po prostu cel. On miał określony cel i on był dla niego naprawdę ważny, a on był gotowy zapłacić pewną cenę za ten cel. I nawet ta rozmowa z ojcem po prostu, wiesz, jakby on naprawdę był w stanie postawić wszystko na jedną kartę, żeby ten cel zrealizować i zadedykować temu swoje życie.
Tak, ale dlatego, że Phil Knight był osobą, dla której ważne było to, czym się w życiu zajmuje.
Tak.
On chciał zostawić po sobie ślad, on chciał, żeby jego życie miało znaczenie i to było po prostu jakby jego nadrzędnym takim...
Tak. I jak on tam pisał, żeby ta praca stała się zabawą i jakby ja to czytam i ja mówię, tak, tak, właśnie o to mi też chodzi.
Mimo że jakby też obala to, że spoko, on kochał, uwielbiał jakby prowadzić ten biznes, ale naprawdę wiele razy był po prostu wykończony, zmarnowany i zniechęcony i przytłoczony, tak? Więc
Dobra, czyli Phil Knight, stosunkowo nowa, jeszcze przypomnę, Joanna Godecka, Jak uciszyć wewnętrznego krytyka, ale już na koniec, nowości, o których nie mówiłyśmy za wiele, to my kochamy czytać i też myślimy o tym, że lubimy robić z tego pewnego rodzaju rytuał, który jest dla nas przyjemny też. O tym też często Ci mówimy, żebyś umilała sobie różne zajęcia. No i pomyślałyśmy, że fajnym dodatkiem do książek będą zakreślacze. My uwielbiamy pisać, mazgrać, bazgrać po książkach, zaznaczyć ważne fragmenty, ważne cytaty. Potem jak nagrywamy na przykład wideo, to nam jest dużo łatwiej też znaleźć te miejsca. Także mamy ekologiczne ze słomy, słuchaj, zestaw trzech takich zakreślaczy dostępny w księgarni. Tu jeszcze już po mojej stronie pokażę, nie wiem, czy będzie teraz to dobrze widać przez tą folię, ale mamy no też takie prawie że eko, takie karteczki indeksujące, przepiękne wzory, ja jestem tymi wzorami zachwycona, nie widziałam takich jeszcze.
karteczki.
I to też super, czyli czytasz, nie lubisz mazgrać po książce, ale zaznaczyć sobie stronę, gdzie coś tam było fajnego, no to takie książki wydają się, takie karteczki wydają się idealne.
Mamy także super ekoręcznie wykonywane piękne zakładki z chwostem takim, więc takie trochę rustic, boho, w stylu bardzo, no właśnie takim eko-naturalnym.
Tak. Tak, w pudełeczko. Pokaż, włóż to.
Więc oczywiście no, bez zakładek to naprawdę ciężko jakoś funkcjonować.
A ja od góry bym włożyła.
A ja tak bym mówiła.
A, śmiesznie, fajnie.
Można tak. Ona jest właśnie taka dosyć mała, dlatego można ją na wszystkie strony.
Ale jest fajna, dlatego że jak szukałam tej zakładki przed chwilą, bo to jest akurat nasza, której my używamy.
Pasuje do tej.
I też jest fajne to, że ją po prostu widać jakby nie tak, po prostu ciach.
Łatwo znaleźć, tak.
I jest naprawdę piękna.
Dobra, mamy jeszcze dosłownie kilka sekund.
No, tak.
Książka, która mówi o tym, w jaki sposób pokonać perfekcjonizm i jakie metody i po prostu pułapki na nas zasadza. Książka, która na nas, książka roku 2020, Książka, która zrobiła też furorę wśród naszej społeczności
Tak, 3, 2, 1, kończymy. Zapraszamy Cię do naszej ułańskiej księgarni ułańskie.pl.
Ułańskiej Księgarni.